Ta okolica wygląda podejrzanie znajomo. Już wiem, gdzie mnie prowadzisz. Nie, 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 nie chcę tam, nie, przestań, nie chcę!
Gutek, chodź.
Nie.
No chodź.
O Jezu, no dobra, no wejdę. Ale potem musisz mi kupić coś pysznego.
Idziemy.
Siema, hejka. O nie, tylko nie ta wariatka.
Kochany pacjent wrócił.
No ekstra, zanim mnie wykończy, to chce mnie udusić. Ratunku!
Moje maleństwo, słodkie, słodkie, słodkie. Słodziaczek mój kochany.
Dobra, miejmy to za sobą. Niech sprawdzi, co ma sprawdzić i idźmy już stąd, błagam.
Guciu, zapraszam do siebie, proszę bardzo.
Dobra, im szybciej będę miał to z głowy, tym szybciej będę miał to z głowy. Ale ja jestem mądry.
Taki duży pies to nie musi tutaj wchodzić.
Czyli co, nie muszę wchodzić na to zimne? Super.
Tutaj pana zbadam, panie Gutku, tak? Pokaż ząbki.
A co jak się okaże, że mam tasiemca? Albo jakieś inne takie coś? Ej, gdzie mi z tymi łapami do pyska?
Brzuszek miękki.
Ej, ratunku, nie mogę oddychać! Nie ściskaj mnie tak za brzuch, bo... No i masz.
Brzuszek zdrowy, a pokaż oczko. Bardzo grzeczny.
O Jezus, nie chciałem widzieć aż tak dużo. Dobra, czyli skończyliśmy badania, mogę iść do domu, tak? <laughs> Pewnie nie. A co to masz za sznurek?
Taki mamy tutaj stetoskopik.
Czyli wkładasz to sobie do uszu, a drugą końcówkę wkładasz mi w... O nie. A co tak pika tam? Ej, z czym ona się zakrada?
Ach, ładnie, dobrze, ładnie Gutek stoi.
Ała! <laughs> Życie to piekło.
No i w normie.
W sumie jak będę grzeczny, to w domu dostanę moją pyszną karmę.
Patrzcie, co dla was mam.
Szama, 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 szama! Yeah! <laughs> Woo! Pewnie poszła po igłę. Ty, a co to za torba z wodą latająca taka? No oczywiście, że pora na igłę. <laughs> Za jakie grzechy. To teraz, jak tylko podejdzie do mnie z tą igłą, to ugryzę ją w nos i zobaczymy. A co to? To nie igła. Może to jedzonko?
No, to dobrze, to zrobimy tak.
Oj, to chyba nie jedzonko. Znowu się zakradła.
Pokaż tą pupcię.
<laughs> Nie! Ała!
I po sprawie.
<laughs> To ja chyba wolę zastrzyki. Dobra, chodźmy już do domu i się położę, bo siedzieć to sobie raczej nie posiedzę.
Dziękuję bardzo za wizytę.
Mogę już iść, czy chcesz mi jeszcze coś wsadzić?
Do widzenia.
O, koniec. Nara! Ale byłem twardy. Nawet ramen nie jest taki twardy. Desant, desant, otwórz! Nie, wolność! Ej, patrz, koty się leją.
Chodź.
Idę! Tudum, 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 galopem. O, jaki fajny pojemnik. Czekaj, staguję się. <laughs> Hejka, to ja, Gucio. <laughs> Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. <laughs> Nara!